Wprowadzenie do wzorców Sigma i Alfa. W tym module skupimy się na zrozumieniu dwóch kluczowych wzorców osobowości, które będą fundamentem dalszego rozwoju w kursie. Sigma i Alfa. Każdy z tych wzorców charakteryzuje inny sposób funkcjonowania w społeczeństwie, różne podejście do relacji z innymi, jak również odmienne style życia. Podejście Sigmy i Alfy nie odnosi się wyłącznie do tradycyjnych ról społecznych, ale bardziej do sposobu, w jaki postrzega siebie i innych oraz swoje miejsce w świecie. Aby skutecznie wykorzystać te wzorce, warto poznać ich cechy, mocne strony, a także wyzwania, z którymi mogą się wiązać. Porozmawiajmy zatem o wzorcu Sigma, o samotnym wilku. Sigma to osoba, która funkcjonuje poza głównymi strukturami społecznymi i nie dąży do zajmowania dominującej roli w grupie. To ktoś, kto kieruje się niezależnością i ceni sobie wolność ponad uznanie społeczne. Sigmy są często postrzegane jako tajemnicze, enigmatyczne jednostki, które działają na własnych zasadach. To osoby, które nie czują potrzeby spełniania oczekiwań innych ludzi i potrafią funkcjonować zarówno wewnątrz, jak i poza grupą, nie angażując się w rywalizację o pozycję lidera. Jakie są zatem kluczowe cechy Sigmy? Niezależność. Sigma preferuje działanie samodzielne. Nie potrzebuje stałego wsparcia ze strony innych ludzi. W pracy czy życiu osobistym potrafi radzić sobie sam i często odnajduje satysfakcję w działaniach wymagających autonomii. Pewność siebie. Mimo braku potrzeby uznania, Sigmę charakteryzuje wysoka pewność siebie. Znają swoją wartość, co pozwala im podejmować decyzje bez zewnętrznych wpływów i nie ulegają presji społecznej. Introwersja. Sigma często ma bardzo introwertyczne usposobienie, co oznacza, że jego energia i siła pochodzą z wewnętrznych zasobów. Czas spędzony w samotności nie jest dla niego problemem, a wręcz przeciwnie, jest źródłem siły i refleksji. Zdolność adaptacji. Sigmy potrafią dostosowywać się do różnych sytuacji, ale zawsze pozostają wierne swoim zasadom. Choć mogą działać w grupie, nie próbują zdobywać w niej dominacji, co czyni je elastycznymi, ale nie uległymi. Korzyści z przyjęcia wzorca Sigma. Autonomia w działaniu. Możliwość podejmowania decyzji na własnych warunkach bez potrzeby konsultowania z innymi. Skupienie na rozwoju osobistym. Sigmy koncentrują się na samodoskonaleniu, co sprawia, że stale rozwijają swoje umiejętności i zdolności. Brak zależności od opinii innych. Ponieważ Sigma nie potrzebuje społecznego uznania, jest bardziej odporny na krytykę i ocenę z zewnątrz. Jakie zatem wyzwania prezentuje adaptacja wzorca Sigmy. Izolacja. Często samotność, która jest dla Sigmy źródłem siły, może przerodzić się w izolację, co może prowadzić do poczucia odcięcia od otoczenia. Brak wsparcia. Sigma może czasem zaniedbać ważne relacje, przez co trudniej mu jest w sytuacjach, w których wsparcie innych mogłoby okazać się cenne. Porozmawiajmy zatem o wzorcu alfa, naturalny lider. Alfa to osoba, która naturalnie przejmuje kontrolę i przewodzi innym. Alfa czuje się komfortowo w roli lidera, przewodnika czy osoby dominującej w stadzie. To jednostka, która ceni sobie uznanie i pozycję w strukturach społecznych, a jej działania są nastawione na zdobywanie sukcesu w relacjach interpersonalnych. Alfy charakteryzują się silnym poczuciem pewności siebie, charyzmą i zdolnością do przewodzenia grupie, która za nimi podąża. Ich sposób bycia sprawia, że ludzie instynktownie zwracają się do nich po radę lub wsparcie. Jakie są zatem kluczowe cechy alfy? Przywództwo. Alfa czuje się najlepiej, kiedy może przewodzić. To osoba, która naturalnie przyciąga innych i zdobywa ich zaufanie. Ludzie często podążają za alfą, ponieważ postrzegają ją jako osobę, która wie, czego chce i potrafi kierować innymi. Ekstrawersja. Alfy zwykle są bardziej ekstrawertyczne, czerpią energię z interakcji z innymi ludźmi. Chętnie angażują się w różnego rodzaju przedsięwzięcia społeczne, wydarzenia czy aktywności, gdzie mogą być centrum uwagi. Charyzma. Jedną z kluczowych cech alfy jest charyzma, która przyciąga ludzi i sprawia, że chcą być w jego, jej towarzystwie. Alfa nie tylko przewodzi, ale potrafi też inspirować innych do działania. Determinacja. Alfa nie boi się podejmować wyzwań i konsekwentnie dąży do realizacji swoich celów. To osoba, która potrafi przekonywać innych, motywować i zmuszać do działania, by osiągnąć wspólne cele. Korzyści z przyjęcia wzorca alfa. Zdolność do przewodzenia. Alfa cieszy się naturalnym autorytetem, co pozwala skutecznie zarządzać grupą i kierować działaniami innych. Pewność siebie. Alfa to osoba, która emanuje pewnością siebie, co często otwiera wiele drzwi w życiu osobistym i zawodowym. Zdolność do budowania relacji. Dzięki charyzmie i otwartości alfa łatwo nawiązuje kontakt i buduje silne, trwałe relacje z innymi ludźmi. Wyzwania, jakie stoją przed wzorcem alfa? Presja lidera. Ciągła rola lidera może być obciążająca, zwłaszcza gdy oczekiwania innych stają się zbyt wysokie. Alfa musi radzić sobie z presją wynikającą z bycia w centrum uwagi. Krytyka i zazdrość. Ponieważ alfa jest często w centrum uwagi, może spotykać się z krytyką i zazdrością ze strony osób, które nie akceptują jej dominującej roli. Jak zintegrować wzorce Sigma i Alfa, na których opieramy właściwie całą filozofię naszego kursu? Będziemy Dążyć do tego, abyś mógł czerpać zarówno z cech Sigmy, jak i Alfy, tworząc spójną, silną osobowość. Wzorzec Sigmy nauczy Cię niezależności, skupienia na rozwoju osobistym, samodzielności w działaniu, podczas gdy Alfa pomoże w budowaniu relacji, przewodzeniu grupom oraz zdobywaniu społecznego uznania. Kluczem do sukcesu jest umiejętne balansowanie między tymi dwoma stylami życia, tak abyś mógł odnosić sukces na wszystkich polach, zarówno jako niezależna jednostka, jak i jako lider. W dalszych modułach dowiesz się, jak rozwijać cechy obu wzorców, jak radzić sobie z ich wyzwaniami oraz jak integrować je w swoim życiu codziennym. Celem jest wykształcenie harmonii pomiędzy pewnością siebie, przywództwem, a także niezależnością i wewnętrzną siłą. Do zobaczenia w kolejnych modułach.